Cześć, tutaj odnośnie tego położe-, czujnika położenia wału. Yy, on czasem łapie, czasem nie, ale teraz po prostu zrobiłem na krótko. Rozłączyłem kostkę, która się mieści, o tutaj widzicie, o tutaj. Tam jest kostka, tu jest wtyczka. Rozłączyłem czujnik położenia wału. On się mieści tam, jak wcześniej tam filmik zamieściłem. I teraz odpalimy go i zobaczycie, o co to chodziło z tym nierównym pracowaniem i zero obrotów na liczniku. O, i teraz go zapalę i zobaczycie, o co chodzi. O, startujemy go. O, nie pokazuje obrotów, a silnik, silnik chodzi właśnie w ten sposób, tak jak teraz. O. Jak mu przygazuję, to obroty, obroty są, ale nie, nie pokazuje obrotów ściemierza. To jest właśnie te objawy.